Witajcie przyjaciele. To kolejny odcinek programu Imperium kłamstw, w którym rozmawiamy o manipulacji i dezinformacji rosyjskich mediów. Wojna telewizyjna jako nowa normalność. Europejczykowi, który włącza rosyjski program 60 minut z Jewej. Trudno uwierzyć, że to nie teatr absurdu, a wiadomości. W odcinku z 8 września widz dosłownie zanurza się w obrazie nieuchronnego zwycięstwa Rosji. Wsie są wyzwolone. Front porusza się. Wojska ukraińskie rozpadają się. Sankcje nic nie znaczą. Za tym niekończącym się wyliczaniem kryje się główny cel normalizacja wojny jako tła życia i wpajanie, że opór jest bezcelowy. Geografia zamiast ludzi. Przede wszystkim program buduje mapę sukcesów. Chorosze, Sosnówka, Krasnoarmiejsk. Każda wieś zamienia się w ważny, strategiczny przełom. Ale za suchymi tytułami nie kryje się ani jedno słowo o cenie, ani o zniszczonych domach, ani o uchodźcach, ani o zmarłych. To celowa zamiana. Widz uczy się postrzegać wojnę jako grę planszową, w której liczy się ruch żetonów, a nie ludzkie życie. Rekordy jak narkotyk kulminacją transmisji jest największy nalot dronów i rakiet. Ponad 800 na noc. W kadrze dym nad dzielnicą rządową w Kijowie. Dla rosyjskich widzów jest to prezentowane jako triumf, dla widzów z zewnątrz, jako przesłanie: możemy dotrzeć wszędzie. Taka jest logika telewizyjna. Każdy kolejny atak musi być silniejszy od poprzedniego. Inaczej widz się znudzi. Tak rodzi się kult eskalacji. Sankcje. Nie działają. Blok obowiązkowy dotyczy Europy. Sankcje, jak twierdzą, nie zadziałały. Rosyjska gospodarka rośnie. Teza ta ma mieć podwójny skutek. Zaszczepić w Rosjanach poczucie nietykalności i podsycić europejskie zmęczenie. W rzeczywistości jest odwrotnie. Gospodarka militarna pochłania zasoby, zastępuje wydatki socjalne i utrzymuje zależność od surowców ale obraz telewizyjny jest tak skonstruowany, że europejski widz, jeśli nagle go obejrzy, zadaje sobie pytanie, czy warto kontynuować? Rosja próbowała ostrzelać dzielnicę rządową, demonstrując w ten sposób, że groźby prezydenta Rosji Putina dotyczące uderzeń na tzw. centra decyzyjne, to nie tylko puste słowa, ale realne intencje i plany rosyjskiego kierownictwa na kolejny okres wojny rosyjsko-ukraińskiej. Jedyne, co wciąż interesuje prezydenta Rosji, to kapitulacja Ukrainy. Jak wszyscy mieszkańcy Kijowa, spędziłem tę noc w schronie przeciwbombowym, a raczej pod schodami, gdzie zazwyczaj chowamy się podczas takich ataków. Rosja jako agresor nie ustanie, dopóki nie zostanie powstrzymana. A teraz mamy na to kolejny dowód. Mamy nadzieję, że ta informacja dotrze do Waszyngtonu i że zamiast marchewki prezydent zacznie używać kija. Ale już dwa lub trzy razy po negocjacjach z prezydentem Trumpem. Po wszystkich próbach Putin ponownie zadawał nam coraz bardziej niszczycielskie ciosy. Ostrzał gabinetu ministrów to bardzo ważna historia. To przesłanie dla wszystkich gabinetów ministrów świata, dla premierów: pokój bez parametrów. Pod koniec audycji pojawia się wątek o procesie pokojowym i możliwym spotkaniu między Putinem a Trumpem. Ale pokój nie jest tu celem, a jedynie zasłoną dymną. W studiu nie ma ani słowa o gwarancjach bezpieczeństwa, mechanizmach międzynarodowych, ani przyszłości Ukrainy. Są jedynie aluzje, że Europa stoi na drodze, Ameryka się waha, a Rosja rzekomo jest gotowa do negocjacji. To pseudopokój, który działa jak dźwignia nacisku przeciąga negocjacje, podczas gdy front robi swoje. Europa i wojna telewizyjna. Dla Europy ważne jest, aby w tych audycjach widzieć nie lokalne wiadomości, ale technologię polityczną skierowaną do nas. Rosyjska telewizja sprzedaje wojnę jako normalność, jako gatunek, jako codzienny serial. Byłeś w programie Imperium Kłamstw. Do zobaczenia wkrótce.